Ten grudzień będzie trochę inny niż wszystkie, bo w tym grudniu mam misję.
To jestem ja, a to jest Nicole, którą od dwóch lat próbuję namówić, żeby przejechała całą Polskę i odwiedziła mnie w Rzeszowie.
Jak się domyślacie, Nicole wcale nie była chętna, bo ewidentnie nie docenia potencjału tego miasta.
I jak już chciałam się poddać, wydarzyło się to.
Jak Eliza przez cały grudzień, wszystkie dni zrobi dobrego vlogmasa z Rzeszowa i przekona mnie, co fajnego można robić w Rzeszowie, to ja przyjeżdżam do Rzeszowa.
O, hej Nicole, a co ty tutaj robisz?
Czy się uda? Nie wiem, zobaczymy, ale witajcie w nieco innym vlogmasie. Uwaga, jeśli oglądając ten odcinek będziecie mieć wrażenie, że jest to perfidna reklama miasta Rzeszów, to macie rację. Tyle, że nikt mi za to nie płaci.
Witam wszystkich, dzień trzeci z dwudziestu czterech. Szczerze sądzę, że naprawdę jak na razie dobrze nam idzie. Nicole, mam nadzieję, że jesteś już spakowana. Zaczniemy sobie dzisiaj od kalendarzy adwentowych, ale najpierw pokażę Wam, jakiego klocka przyniósł mi kurier, bo dostałam całą nową kolekcję od Only Bio. Ogromna paczka. No jestem ciekawa, to na pewno są rzeczy, które Adam też by chciał przetestować. Widziałam u Nicole, że ma ten sam kalendarz adwentowy, także jeśli to nie jest znak, żeby do mnie przyjechać, to ja już sama nie wiem. O nie, trójka jest mikroskopijna. Znowu taka kulka jak wczoraj. A jednak nie, bo wczoraj była biała, dzisiaj jest mleczna czekolada. Lecimy z burżuła. Jakieś takie ciężkie. Coś rozświetlającego do twarzy z witaminą C i wygląda wbrew pozorom na mój kolor, bo ja jestem teraz mega blada. Zresztą teraz widzicie, bo wleciał mój lifehack, jak mi się nie chce malować, mianowicie maluję sobie tylko trochę brwi i podkręcam rzęsy i wyglądam prawie jakbym była pomalowana, prawda? Czas na giganta od Only Bio. Tu już trójka jest duża i mamy odżywkę do włosów i został nam już tylko fluff. Ej, mega fail, bo właśnie zobaczyłam, że w kalendarzu z fluffa otworzyłam trójkę wczoraj zamiast dwójki. Ja nie wiem, jak to się stało, ale w takim razie, no co, otwieramy chyba dwójkę. Sorbet do rąk, idealnie, bo dzisiaj muszę zrobić paznokcie, już wszystkie spiłowałam, bo ja ogólnie zapuszczam zawsze przypadkiem długie i potem je piłuję do zera tak naprawdę, przez to, że denerwuje mnie to, że jak myję włosy, to moje włosy farbują mi paznokcie i jak są długie, to to jeszcze bardziej widać, dlatego wolę mieć krótkie. No i też nie ukrywam, że w tym roku zamierzam lepić pierogi, a lepienie pierogów w długich paznokciach, a a. A, a. Ja muszę teraz nagrać TikToki, co robię już od trzech dni, także widzimy się dopiero, jak wykonam swoje obowiązki. Nagrałam aż dwa TikToki i je zmontowałam, tak, aż dwa. Normalnie nagrywam, nie wiem, z siedem w jeden dzień, żeby nagrać sobie na cały tydzień do przodu, ale ostatnio mam taki zastój, jeśli chodzi o pomysły i wydaje mi się, że to przez to, że jest dosłownie ciemno codziennie i jakoś mam mniej motywacji wtedy, ale to się wyklepie. Dzisiaj będę musiała siąść i serio napisać dobre, mocne scenariusze do tych filmików, ale z plusów zrobiłam paznokcie. Już mam ogarnięte paznokcie, są takie, jakie lubię, czyli krótkie i w neutralnym kolorze, a teraz muszę się zabrać trochę za robotę. Także No, popracuję i poczekam, aż Adam wróci z pracy. Przypomniało mi się jeszcze, że mam kawę. Ja regularnie o tym zapominam i potem piję taką lodowatą, ale hej, to jest teraz iced latte. Zanim zaczniemy kokosanki, pokażę Wam mój tegoroczny niewypał zakupowy. Ja raczej sprawdzam, zanim mam coś kupić, czy aby na pewno opinie o tym są dobre, ale tutaj po prostu poleciałam trochę grubo, dlatego że wyświetlało mi się to cały czas na TikToku i wszyscy to chwalili, a są to takie syropy do kawy bez kalorii i takie niby kremy na kanapkę do naleśników, które też praktycznie tych kalorii nie mają. I ja sobie to zamówiłam. Jak widać, jeszcze wszystkie tutaj są, tylko kilka zdążyłam otworzyć. Niektórych nawet nie otwierałam, bo się bałam, dlatego że to jest tak niedobre. To jest oczywiście tylko i wyłącznie moja opinia. Jeśli Wam to smakuje, no to zazdro, bo ja planowałam, że ja sobie będę z tym jeść na przykład naleśniki, ale nie byłam w stanie w ogóle tego przełknąć. Syropy są już troszeczkę lepsze, przez to, że daje się je do kawy i po prostu daję ich bardzo mało, ale jak widać też jeszcze mam wszystkie trzy. No ale tego jak dla mnie się absolutnie nie da jeść, a ja jestem osobą, która ogólnie lubi napoje zero i nie przeszkadzają mi też słodziki. Ja nie wiem, czy ludzie to po prostu reklamowali dlatego, że reklamowali, czy dlatego, że im to autentycznie smakuje, ale dla mnie totalnie nie wypał. Jeśli chodzi o kokosanki, to dosłownie bierzecie sobie jakąś miskę. Ta jest trochę za duża, ale akurat taką mi się wzięło. Do tej miski wbijacie mniej więcej trzy białka. Ja akurat mam bardzo duże jajka, bo mam takie ekologiczne, także ja sobie wbiję po prostu dwa. Wołacie psa pomocnika. I teraz tak, to jest nasz składnik numer jeden i teraz spróbujemy sobie te jajka troszeczkę ubić widelcem. Ogólnie możecie też je całkiem ubić na sztywno, ale ja nie lubię tego robić, też nie mam miksera, tylko używam do wszystkiego Lidlomixa, dlatego je ubijam tylko troszeczkę. Jak zaczyna Wam się robić już taka piana, to możecie opcjonalnie dodać szczyptę soli, ale dodajemy teraz też mniej więcej dwie łyżki cukru, możecie dać troszeczkę mniej, jak lubicie mniej słodkie. I teraz ubijamy dalej, aż się zrobi takie jeszcze trochę bardziej pieniste. To jest też opcjonalny krok, ale ja bardzo lubię dodać sobie taką łyżeczkę mało cukru waniliowego z prawdziwą wanilią. Tego nie musicie robić, ale ja jakoś wszędzie to dodaję. I teraz wsypujemy wiórki kokosowe, tak mniej więcej na oko, aż będziecie mieć taką konsystencję, jaka właśnie jest pożądana. Zaraz Wam to... Oj! Zaraz Wam to pokażę, jak to powinno wyglądać. Nie chcę Wam mówić, ile dokładnie gramów daję do środka, bo to zawsze wychodzi różnie, w zależności od tego, ile po prostu białka wyszło. Mieszamy dalej widelcem jak coś. Ogólnie chodzi o to, że ta masa musi być na tyle taka lepka, żebyście mogli normalnie wyciągać ją łyżeczką i formować z tego swoje kokosanki. I teraz z tej masy możecie od razu formować takie małe kokosanki i kłaść je bezpośrednio na papierze do pieczenia, albo jak macie takie fajne opłatki, ja je akurat mam z Niemiec, ale w Polsce też na pewno są dostępne, to możecie tą masę też kłaść na takim opłatku, a potem dopiero opłatek na blaszce. Ja uwielbiam robić je na opłatkach. Gotowa kokosanka.
Z tych proporcji wyszło mi szesnaście kokosanek, także ja je teraz wkładam do piekarnika na sto sześćdziesiąt stopni i po prostu patrzycie, czy wyglądają już dobrze. Jak się tak fajnie zarumienią, no to będą już ok.
Nasze kokosanki są gotowe, jak wyglądają mniej więcej tak.
Szybki taste test. Ja zawsze wolę robić mniej niż więcej, bo najbardziej je lubię, jak są świeże, a nie jak leżą już na przykład dwa dni. Pyszne, chrupkie, dobre.
Jedziemy na kolację i będziemy jeść coś azjatyckiego. W sumie to jest całkiem spoko miejscówka. Kiedyś ją tak przypadkiem odkryliśmy, jak byliśmy głodni. A teraz jedziemy tam w sumie świętować, dlatego że wbiłam dzisiaj sto tysięcy obserwacji na Instagramie. Czajcie to? sto tysięcy. Dla mnie to jest mega dużo, zważywszy na fakt, że w Rzeszowie mieszka dwieście tysięcy ludzi, czyli mogłabym zakładać, że połowa z nich mnie obserwuje na Instagramie, no bo na YouTubie jest nas już więcej, chyba sto trzydzieści tysięcy, a na TikToku to w ogóle kosmos, bo tam jest nas pół miliona. Wchodzimy do środka, nie ma prawie ludzi, także myślę, że będzie spoko. I ogólnie fun fact, oni tutaj mają coś takiego, co się nazywa substytut mięsa i totalnie nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to może być w ogóle, coś sojowego może, ale jest smaczne, także to zawsze biorę. Zgadnijcie, kto nie wziął sobie żadnego substytutu mięsa, tylko smażony makaron z tofu. No ja, ale wzięłam też sajgonki z sosem orzechowym. Sprawdzimy chrupkość naszej zagryzki, którą dostaliśmy, Adam. Ja Wam teraz pokażę chrupkość moich mini sajgonek. Gorące. Gorące. Słuchajcie, jutro jemy zupę pomidorową, bo muszę się ogarnąć. Wiem, że nie było widać po tych ostatnich dwóch vlogmasach, ale ja ogólnie jestem na diecie, bo do Sylwestra chcę się zmieścić w spodnie. Także no, od jutra musimy do tego wrócić, dlatego że w środę już mamy ustalone, że idziemy na ramen. Żebyście nie myśleli, że my tylko chodzimy i jemy poza domem, ale po prostu tak jakoś zaplanowałam to, że chcę Wam pokazać więcej miejscówek niż tylko gotować w domu i siedzieć. Także tak jakoś wyszło, ale nie narzekam, nie narzekam. Muszę nagrać to szybko, bo Adam już jest niecierpliwy i chce zjeść, ale jak widać, wygląda to bardzo smacznie.
Na oknach mam takie śliczne światełka z takimi pięknymi śnieżynkami i kupiłam je w Action bodajże za trzydzieści czterdzieści złotych
I jedynym ich minusem jest to, że nie mrugają, tylko się świecą o tak, właśnie takim ciągiem, ale jak na cenę, to serio Wam je giga polecam. Także jeśli je zobaczycie i jeszcze są, to koniecznie kupcie, bo ja chciałam jeszcze kupić kolejne na okno na dole i już nie mogę ich znaleźć.
Właśnie skończyłam montować poprzedniego vloga i już jest giga późno, ale jeszcze chcę dzisiaj zmontować tego vloga, którego aktualnie widzicie, dlatego że jutro nie będę miała czasu, żeby to zrobić. Mam tak zawalony dzień, te dwa poprzednie naprawdę były luźne, ale jutro to już będzie hardcore. Zaczynając od tego, że musimy wstać o szóstej i zawieźć Ciri do weterynarza, bo będzie miała zabieg, biedna. No ale co, i tak będę dla Was nagrywać, przynajmniej te interesujące rzeczy, bo te mniej interesujące no to oczywiście nie. I mam wrażenie, tak pierwszy raz czuję to, że faktycznie mogę dać radę i faktycznie mogę to pociągnąć do dwudziestego czwartego grudnia. Nie wiem jak, ale, ale mi się to musi udać. Także Nicole, mam nadzieję, że już masz bilety na pociąg kupione, albo samolot, albo łódź, nie wiem, czy chcesz tutaj przyjechać, ale jakoś będziesz musiała się tutaj pojawić. Mam nadzieję, że pod tym prysznicem przyjdą mi do głowy jakieś fajne pomysły na TikToki i shortsy, bo moja głowa nie myśli o tym w ogóle ostatnio, a powinna. Także ja się zabieram za robotę, żebyście wy mieli co oglądać, a wy pamiętajcie, żeby jutro wpaść i zobaczyć, czy aby na pewno wywiązałam się z tego challenge'u, ok? Trzymajmy kciuki. Pa, pa!